Roxie Węgiel od dłuższego czasu zaskakuje swoich fanów nie tylko wspaniałymi występami, ale także odważnym podejściem do mody. Młoda artystka, która od najmłodszych lat zdobywa serca publiczności, nie boi się eksperymentować ze swoim wizerunkiem, co niewątpliwie potęguje emocje wśród jej obserwatorów. Kilka dni temu, dokładnie 17 kwietnia 2025 roku, Roxie zaskoczyła swoich fanów wesołym i odważnym ujęciem, w którym ujawniała się w nietypowym stylu. W ostatnich miesiącach artystka miała ręce pełne pracy, co można było zauważyć na jej profilach w mediach społecznościowych. Mnóstwo zdjęć oraz relacji z nagrań w studiu utwierdzało w przekonaniu, że Roxie jest obecnie na świetnej artystycznej fali. Dodatkowo, w najnowszych tygodniach przemierzała Polskę na swojej trasie koncertowej, co czyniło ją jeszcze bardziej dostępną dla fanów. Przed nią jedynie występ w Toruniu, jednak aktualnie cieszy się kilkoma dniami wolnymi, które postanowiła spędzić z mężem, Kevinem Mglej. Na swoim Instagramie pochwaliła się sympatycznymi chwilami, które dzieli z ukochanym, a także swoim niepowtarzalnym stylem, który szybko przyciąga spojrzenia. Roxie nie boi się również odważnych stylizacji, co potwierdzają jej ostatnie zdjęcia. W młodym wieku artystka często pojawia się na czerwonym dywanie w krótkich, odważnych kreacjach, które uwydatniają jej smukłą sylwetkę. Spośród licznych prezentacji jej wizerunku, na jednym z ostatnich zdjęć na Instagramie można zobaczyć ją w zaskakującym połączeniu samej w staniku i skórzanej kurtce, co wzbudziło sporo emocji wśród jej fanów. Na jej profilach społecznościowych widać nie tylko pasję do muzyki, ale także do mody. Roxie chętnie dzieli się z obserwatorami swoimi projektami oraz codziennymi inspiracjami, co sprawia, że jej fani mogą śledzić jej życie na różnych płaszczyznach. Pasjonaci jej twórczości mogą zobaczyć ją w przeróżnych stylizacjach, co czyni jej profil dynamicznym i pełnym różnorodnych inspiracji. W ostatnim czasie w sieci pojawiło się wiele opinii na temat jej ubioru. Wiele osób zwraca uwagę, że artystka często decyduje się na odważne zestawienia, które są nie tylko efektowne, ale też nie zawsze odpowiednie do okazji. Takie komentarze budzą spore emocje wśród internautów, którzy mają różne zdania na temat jej wyborów modowych. Roxie Węgiel to nie tylko utalentowana piosenkarka, ale także ikona stylu, która nie boi się wyjść poza utarte schematy. Jej odwaga w prezentowaniu siebie i swojego wizerunku sprawia, że jest jedną z najciekawszych postaci na polskiej scenie muzycznej. Jak potoczy się jej dalsza kariera i jakie zaskakujące stylizacje jeszcze zaprezentuje? Czas pokaże, ale jedno jest pewne, Roxie jest na dobrej drodze, by zdobywać serca publiczności nie tylko swoją muzyką, ale także modą.